My body is still on earth.
Moje ciało wciąż znajdowało się na ziemi.
My brain and eyeballs are back there.
Mój mózg, gałki oczne. A mimo to odczuwałem i dostrzegałem to wszystko.
And I'm sensing and discerning all of these things.
When you leave this earth and you step into the eternity, everything is crystal clear.
Opuszczając tę ziemię i wkraczając w wieczność, dostrzegamy wszystko wyraźniej.
I knew I was coming to this holy area, and obviously it took another second to connect the dots.
Wiedziałem, że zmierzam w święte miejsce. I chwilę potrwało, zanim to pojąłem.
This is heaven.
To niebo.
And he spoke to me for the first time in his voice, but it was telepathic, but it wasn't a thought of mine.
Odezwał się do mnie swoim głosem, ale telepatycznie.
It was his voice in my head.
To nie była moja myśl, to był jego głos w mojej głowie.
And then he said, I've got some people that I want you to meet.
Powiedział, że jest tu ktoś, kogo powinienem poznać.
They've recorded your life, and they want to show you your life. So they proceeded to show me my life in chronological order.
Ci ludzie zapisywali moje życie i chcieli mi je pokazać. Zaczęli robić to w porządku chronologicznym.
What I saw, to summarize it, was happy youth, pretty much, then going to adolescence, everything going sour, particularly with my relationship with my father.
Zobaczyłem szczęśliwe dzieciństwo, a potem, gdy byłem nastolatkiem, wszystko zaczęło się psuć. Zwłaszcza moja relacja z ojcem.
Because of my father's cruelty to me, I was cruel back.
Ponieważ był wobec mnie okrutny, odpłacałem mu tym samym.
My father was physically and emotionally abusive every day to my mother, my sisters, and to me.
Ojciec codziennie znęcał się fizycznie i psychicznie nad moją matką, siostrami i nade mną.
I mean, it never stopped.
To nie miało końca.
The only way that I could deal with it was to try and not feel anything.
Musiałem odciąć się od jakichkolwiek uczuć.
And all he wanted from me was to be a little duplicate of him, just be subservient to him.
Chciał tylko, żebym stał się kopią jego, żebym był mu posłuszny.
You know, being disobedient had immediate physical consequences, being kicked or punched or hit.
Sprzeciw natychmiast był karany fizycznie. Byłem kopany i bity.
And I saw myself striving to become emotionless and feelingless, which was a way for me to protect myself from being hurt.
Marzyłem o tym, by pozbyć się uczuć, co było sposobem, by się uchronić od krzywdy.
As I became more manipulative and successful, the more the angels and Jesus expressed their disappointment and sadness with me and my life.
Im stawałem się bardziej perfidny i odnosiłem sukcesy, tym bardziej aniołowie i Jezus wyrażali swoje rozczarowanie i smutek z powodu mojego życia. Bolało mnie to, że ich rozczarowuję, bo znalazłem nowych przyjaciół, ratunek, najlepszego przyjaciela w życiu.
And it really hurt to disappoint them, because here I have these newfound friends, my big rescuer, best friend I ever had. And I'm looking at my life, and I'm a big, huge disappointment.
A ja patrzyłem na swoje życie i uważałem je za wielkie rozczarowanie.
And he should put me back. I don't belong here.
Uważałem, że powinienem tam wrócić, bo tu nie ma dla mnie miejsca.
You know, you've made a mistake. I don't belong here.
Pomyliłeś się.
And he said, we don't make mistakes.
Powiedział, że oni się nie mylą, że to mój dom.
We do belong here.
At this point, I'd had a number of operations and was finally able to be upright instead of wheelchair bound.
Wtedy byłam już po kilku operacjach i mogłam już wstać, a nie tylko siedzieć w wózku.
But I wasn't able to <laughs> walk very well.
Ale jeszcze nie byłam w stanie dobrze chodzić.
When I was sent back to my body, I knew that sharing my experiences with other people was part of the deal.
Kiedy odesłano mnie z powrotem do mojego ciała, wiedziałam, że częścią układu było dzielenie się swoimi doświadczeniami z innymi, że muszę o tym napisać.
I knew that part of that was writing about them. And so I woke up and I spent the next week or so getting up at 3 or 4 in the morning and writing for a few hours before the morning routine.
Obudziłam się i przez następny tydzień wstawałam o 3:00 czy 4:00 nad ranem i pisałam przez kilka godzin przed poranną rutyną.
And so I made my final revisions, and when I hit the save button, I took my youngest son, who was still living at home, into town to get ice cream so we could celebrate.
Dokończyłam poprawki, a kiedy wcisnęłam przycisk zapisu, zabrałam swojego najmłodszego syna, który wciąż mieszkał z nami, do miasta na lody, żeby to uczcić.
<laughs> And so as we were driving into town
W drodze na to świętowanie zadzwoniłam do starszych synów,
to celebrate, I called my older boys because my oldest son and his brother were at the time living in Maine.
bo najstarszy i jego brat mieszkali wtedy w Maine.
They were ski training.
Trenowali narciarstwo.
And I called them to share this great news.
Chciałam podzielić się z nimi tą ważną wiadomością.
And the coach answered the phone and told me that Willie had just been hit by a car and killed.
Odebrał telefon trener, mówiąc, że Willego właśnie potrącił samochód. Zginął na miejscu.
And
No cóż.